Korpus Wsparcia Seniorów na rok 2024 wystartował. Program tzw. opieki na odległość dla osób starszych przewiduje monitorowanie ich stanu zdrowia za pomocą opasek bezpieczeństwa.
Osoby, które ukończyły 60. rok życia, mogą w tym roku także uczestniczyć w programie Korpus Wsparcia Seniora. Tym razem jest to edycja 24, którą ogłosiło Ministerstwo Pracy, Rodziny i Polityki Społecznej i w ramach tego programu można uzyskać tak zwane opaski bezpieczeństwa. Od tego roku program ten jest prowadzony przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, a więc tam też należy zgłaszać swój akces do uczestnictwa w tym programie. Jeżeli chodzi o same opaski, jest to tak zwane zapewnienie tak zwanej opieki na odległość, czyli poprzez stałe monitorowanie czynności życiowych osób starszych. I tutaj mamy na myśli przede wszystkim osoby w pierwszej kolejności, które samotnie mieszkają, które są przewlekle chore, bądź też, tak jak powiedziałem wcześniej, wymagają stałego bądź czasowego monitorowania czynności życiowych, które też posiadają orzeczenie o niepełnosprawności. Dlatego, że ta opaska jest połączona na stałe z centrum monitoringu, które monitoruje cały czas jak gdyby czynności życiowe danej osoby, a także zapewnia możliwość połączenia w sytuacjach nagłych z ratownikiem medycznym czy opiekunem medycznym poprzez naciśnięcie przycisku na opasce. I w ten sposób możemy uzyskać bezpośrednio instrukcję, co należy zrobić, bądź też osoba, która jest w centrum monitoringu, podejmuje decyzję o ewentualnym wezwaniu zespołu ratownictwa medycznego, czy też powiadomieniu osób bliskich, czyli mogą być to w najbliższej okolicy sąsiedzi, czy też rodzina, dlatego że zawsze przy składaniu wniosku podajemy także numer kontaktowy właśnie do takich osób, które mogą w jak najszybszym czasie udzielić nam jakiegoś wsparcia, pomocy, mogą po prostu zjawić się na miejscu jakiegoś niepożądanego zdarzenia. Także od tego roku, tak jak powiedziałem, program prowadzony będzie przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Tam też należy zgłaszać swój akces. Można to robić telefonicznie pod numerem 61 426 25 82 i dwa numery wewnętrzne, wewnętrzny 64 i 65.
Liczba tzw. Opasek bezpieczeństwa jest ograniczona.
Tych opasek mamy cały czas 180 i tyle też ich będzie. Natomiast wnioski składamy do 23 stycznia tego roku. Przedkładamy jakby informację o naszym stanie zdrowia również. I tutaj będziemy jakby w pierwszej kolejności te opaski przekazywać tym osobom, które samotnie mieszkają. Oczywiście też z odpowiednimi schorzeniami, bo to, że ktoś mieszka sam, a jego stan zdrowia powiedzmy no jest lepszy aniżeli osoby mieszkającej powiedzmy z małżonkiem czy małżonką, również w wieku starszym, podeszłym, To też będzie decydowało o tym, kto tą opaskę otrzyma.
Opaska w wielu przypadkach już ratowała życie seniorom. Program jest skuteczny szczególnie w przypadkach utraty przytomności, gdy ważny jest czas przyjazdu ratowników medycznych do pacjenta.